No po to, żeby nie wydawać bez sensu pieniędzy. Trzeba zobaczyć, na co te pieniądze idą, czy są dobrze wydatkowane. Że są ogromne kwoty co rok, powyżej stu milionów. Nikt nad tym nie patrzy, nie, nie kontroluje tego, nie liczy. No tak nie może być, proszę Państwa. No w najmniejszej firmie się wszystko liczy, ogląda, patrzy, tu się rozdaje te pieniądze i po to są potrzebni audytorzy, fachowcy w swojej dziedzinie, żeby nam powiedzieli, gdzie możemy oszczędzić pieniądze. Wiemy, jakie mamy ciężkie czasy.
Należałoby to pytanie zadać panu Ireneuszowi Gołowskiemu. On ma określoną tezę i pod tą tezę to robi. Uważam, że to będzie sto tysięcy zmarnowanych pieniędzy. sto tysięcy, które znajdowały się w rezerwie burmistrza, co nie oznacza, że to były pieniądze burmistrza i burmistrz ma wyłączność na wydatkowanie tych środków. W latach ubiegłych ta rezerwa burmistrza została ograniczona, ale zawsze te środki były wydawane mądrze, za wiedzą radnych, między innymi w sytuacjach, kiedy trzeba było zwiększyć finansowanie oświaty albo kiedy okazywało się, że rozstrzygnięcia przetargowe są wyższe aniżeli zakładane pierwotnie kwoty, wówczas z tych pieniędzy sięgaliśmy. Dzisiaj mamy sto tysięcy mniej, a przed nami niezwykle trudny rok. Na pewno będzie to rok obfitujący w różne zasadzki, różne niepewne sytuacje. Wszyscy jesteśmy świadomi tego, że wszystko wokół nas drożeje, a tych środków wpływających do budżetu niestety jest coraz mniej.
Pojawił się też drażliwy temat audytu. Myślę, że żaden z radnych nie kwestionuje potrzeby tego audytu. Po prostu chcieliśmy, żeby te sto tysięcy na ten audyt nie szło z rezerwy burmistrza miasta Łuków. No i żeby był bardziej doprecyzowany kierunek tych audytów. Ale myślę, że skoro już zostało to przegłosowane, to na pewno będzie to z korzyścią dla naszego miasta. Pokaże słabe obszary działalności, no i wpłynie to na oczywiście poprawę w różnych zakresach.
Ten audyt ma pokazać, gdzie ewentualnie miasto może szukać pewnych oszczędności. Ja bym powiedział, że pewnych usprawnień, bo audyt to nie tylko pieniądze, to może gdzieś, gdzieś audytor pokaże, że dane jakieś procedury w, w danej jednostce, jakieś, jakieś zarządzanie jest nie do końca efektywne, że może coś mo- będzie można zmienić, że, że jakieś to korzyści dla miasta przyniesie, w tym korzyści finansowe bądź poprawę jakości funkcjonowania jednostek.